Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu, a dziś chciałem poruszyć temat, który znów jest takim tematem bardzo drażniącym dla niektórych osób, dlatego od razu chcę tutaj zrobić mocne podkreślenie, że absolutnie ja tutaj nie zamierzam nikogo drażnić tym nagraniem, a tym bardziej nie zamierzam tutaj żadnych personalnych wojenek z kimkolwiek prowadzić, bo każdy ma prawo do swojej opinii i ja tutaj będę chciał wyrazić również swoją opinię, a w temacie bardzo ważkim, mianowicie takim, czy to już jest koniec być może inwestowania pasywnego. I dla jasności też, ja nie jestem żadnym tutaj dogmatykiem, który będzie chciał kogokolwiek tutaj przekonywać, że tylko i wyłącznie pasywne inwestowanie ma sens, a aktywne inwestowanie jest do lipy. Niektórzy starają się mi przykleić taką łatkę, ale prawdopodobnie to wynika z tego, że nie do końca wiedzą, co ja sam robię, a pokazuję też publicznie, że inwestuję również aktywnie. To, z czym ja mam problem, to wysokie koszty albo kwestia braku optymalizowania podatków, bo to są tak duże wycieki, które powodują, że nawet dobre strategie aktywne, które historycznie pokonywały rynki, no może się okazać, że po odliczeniu tych kosztów i podatków to niewiele zostaje dla inwestora albo wręcz nic nie zostaje. No więc dlatego, żeby była jasność tutaj, ja nie jestem przeciwnikiem inwestowania aktywnego, choć uważam, że dla większości inwestorów, i to jest moja opinia, inwestowanie pasywne i jak najbardziej ma sens. I dziś właśnie powiem, dlaczego ma sens i dlaczego to nie jest, i od razu tutaj spoiler, koniec inwestowania pasywnego. Inwestowanie pasywne to jest taka sztuka, można powiedzieć, nic nie robienia. I to jest dosłownie sztuka nic nie robienia, ponieważ my w naturalny sposób jesteśmy wręcz stworzeni jako ludzie do robienia czegoś, a nie do nic nie robienia, jeżeli chodzi o rynki, o inwestowanie. No i tak jest właśnie z inwestowaniem pasywnym. To jest sztuka nic nie robienia. I tutaj inwestujemy w sposób globalny, w globalny koszyk akcji. I to jest właściwie taka sytuacja, w której gdyby taka forma inwestowania się nie powiodła, nie udała się, no to mamy w gruncie rzeczy koniec świata, tak? No bo jeżeli globalny koszyk akcji kiedykolwiek spadnie i już się nie odbije, no to mamy taką sytuację, w której prawdopodobnie ta nasza inwestycja będzie najmniejszym problemem, bo to oznacza, że na całym świecie poszło coś grubo nie tak. Natomiast to, co jest bardzo kluczowe w inwestowaniu pasywnym, to jest też to, że mamy bardzo niskie koszty, jakie ponosimy przy tym inwestowaniu, a więc kupujemy na przykład globalny koszyk akcji w formie jakiegoś funduszu indeksowego czy bardzo taniego ETF-a, który kosztuje, nie wiem, 0,1, 0,2% w skali roku. To jest 10, 15, nawet 20 razy mniej czasami niż to, co można znaleźć w funduszach aktywnych. To, co jest też kluczowe w inwestowaniu pasywnym, to jest to, że my to trzymamy latami, ale latami to nie oznacza, że trzymamy to przez 2, 5, 10 lat, tylko trzymamy to dosłownie całe życie. Czyli jesteśmy w fazie akumulowania, gdzie budujemy ten kapitał i w fazie konsumpcji, w której to po prostu żyjemy z tego kapitału, który budowaliśmy przez lata. A więc to nie jest tak, że my musimy przewidywać, co się wydarzy w następnym roku, 5, 10 latach, bo my tak naprawdę inwestujemy dosłownie przez całe życie. No a te wizje o tym, że inwestowanie pasywne być może się kończy, są brane z tego, że po prostu faktycznie przez ostatnie miesiące przez rynki na świecie przetaczają się spadki. Nie są one jeszcze póki co przynajmniej jakieś mega głębokie, ale są. No i niektórzy już tutaj mówią, że no spoko, fajnie to działało przez ostatnie 10, może i więcej lat, ale teraz już będzie koniec takiej ery pasywnego inwestowania. No to ja bym chciał tutaj od razu powiedzieć, to proszę sobie zerknąć na to, jak wyglądało inwestowanie pasywne przez ostatnie nie 5, 10, 15 lat, ale przez ostatnie 30, 50 czy 100 lat. Mówiąc krótko, w każdym takim okresie, który byśmy sobie dowolnie wybrali, ja tutaj podlinkuję taki prosty wykres, no to widać, że po prostu wystarczyło trzymać coś takiego w portfelu i naprawdę bylibyśmy zadowoleni. Oczywiście to, że to jest wszystko takie proste, to nie oznacza, że jest łatwe i to jest znów klasyka, można powiedzieć. No bo chociażby nawet media każdego dnia o poranku, jeszcze przed nawet sesją giełdową już nas tutaj atakują i mówią, musisz to wiedzieć koniecznie, zanim się otworzy sesja giełdowa. Z kolei jakaś telewizja pokazuje, że przez świat przetaczają się spadki i dają takie napisy w stylu normalnie jakby to już miał być początek jakiegoś ostrego horroru. I generalnie są takie bardzo często wykorzystywane złe emocje po to, żeby się to dobrze klikało, po to, żeby się to dobrze czytało, po to, żeby po prostu coś się działo, bo ktoś zarabia nie na inwestowaniu, tylko zarabia na przykład na tym, że jest pracownikiem w jakimś medium albo ma do sprzedania coś po prostu, no więc chce, żeby to przykuwało uwagę. I już tak zamykając ten temat dzisiaj, czy pasywne inwestowanie się kończy? Absolutnie uważam, że nie. Co nie oznacza, że faktycznie nie będzie na przykład, i to nie jest prognoza dla jasności, słaba dekada, są tak zwane stracone dekady. Sęk w tym, że w tych straconych dekadach nie zawsze aktywni inwestorzy okazują się lepsi. Ja już nawet tutaj nagrywałem kiedyś taki odcinek i podlinkuję film, w którym ewidentnie pokazane jest, jak w Stanach Zjednoczonych fundusze aktywnie zarządzane, fundusze akcyjne wcale lepiej sobie nie radziły na spadkach niż indeksy, niż pasywni inwestorzy, tak można by to powiedzieć. A więc oczywiście nie będę tutaj starał się wmawiać komuś, że na przykład przez kolejne 10 lat to jakiś konkretny styl inwestowania nie będzie lepszy od pasywnego inwestowania. Może się tak zdarzyć. Może się tak zdarzyć na przykład, nie wiem, z trend followingiem, gdzie jest grane i na spadki, i na wzrosty na wielu różnych klasach aktywów, w tym na towarach, które również na przykład w presji inflacyjnej wykazywały dobrą ochronę przed tą inflacją. Sęk w tym, że jeżeli chcemy takie rzeczy robić, to żebyśmy mieli na to strategię, a nie wystarczy tutaj sobie powiedzieć, ok, inflacyjnie to jak chcemy się obronić, to powinniśmy mieć w swoim portfelu koszyk różnych towarów. To jest tylko i wyłącznie gdybanie i ktoś mógł tak na przykład przez ostatnie 10 lat mieć złoto i okazało się, że odjechał mu świetny pociąg pod tytułem Hossa na rynku akcji. Zatem jeżeli inwestujemy aktywnie, to ja uważam, że warto jest mieć, a z mojego punktu widzenia to jest wręcz mus, strategię. Strategia, która jest zweryfikowana, najlepiej to nie są prognozy, tylko to jest na przykład chociażby właśnie trend following, albo być może na przykład ktoś inwestuje w akcje typu value, które również jest naukowo udowodnione w sytuacjach takich inflacyjnych radziły sobie lepiej, co nie oznacza, że tak będzie w przyszłości, co też nie oznacza, że w ogóle przez kolejną dekadę inwestowanie pasywne będzie gorsze od jakiejś innej formy inwestowania. Tak jak powiedziałem, inwestowanie pasywne to jest inwestowanie na całe życie. I dlatego to jest tak trudne, bo my jako ludzie jesteśmy stworzeni do tego, żeby coś robić, a inwestowanie pasywne, jak też mówiłem na samym początku, to jest sztuka nic nie robienia, to jest tak ciężkie do zrobienia, jak sobie otworzymy media i będą nam tutaj już o poranku mówić, musisz koniecznie to przeczytać i wiedzieć, zanim się w ogóle tutaj uruchomi sesja na giełdzie, bo bez tego to umrzesz. No i cóż, no ale media na tym żyją i my musimy mieć świadomość z tego. Ja do Was również tutaj coś mówię, dlatego że <laughs> staram się Wam przekazywać jakieś swoje doświadczenia, swoje opinie, ale to też nie oznacza, że ja jestem nieomylny, tylko po prostu wyrażam swoją opinię. Staram się być tutaj uczciwy, rzetelny w tym, co robię, ale wy też powinniście krytycznie to wszystko konsumować. No nic, tyle z mojej strony. Dajcie znać, jak wy podchodzicie do kwestii inwestowania pasywnego. Tak jak ja powiedziałem, nie uważam, że to byłby koniec inwestowania pasywnego. Wręcz bym powiedział jak Burton Malkiel, że wciąż jest zbyt mało pasywnego inwestowania. On stoi na stanowisku, że wystarczy na rynku nawet 2-3% aktywnych inwestorów, żeby te rynki były efektywne, czyli że większość może być pasywna i będzie wszystko ok. Jak na razie do tego punktu to jeszcze jest nam bardzo, bardzo daleko. To dla tych z kolei, którzy boją się, że być może pasywnego inwestowania mamy za dużo. Natomiast dajcie znać, jak wy o tym myślicie, jak wy do tego podchodzicie. Jak się podobał filmik, to będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję tego kanału i za wciśnięcie dzwoneczka, żeby was przy następnym materiale poinformowało, że się pojawiło coś nowego. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!